Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Chciałbym Wam przedstawić ostatni mój zakupik czterech monet do mojej skromnej kolekcji. Są to sreberka, więc przejdźmy do prezentacji monet. Pierwszą monetą, którą chciałem Wam przedstawić, jest 5 marek niemieckich z 1973 roku. Jest to srebereczko próby 625 z ładnym lustereczkiem. Średnica tej monetki to jest 29 mm. Waga 11,2 grama. Coś z tą ostrością jest. Ucieka mi ostrość, kurczę. O, teraz złapało. Średnica monety 29, waga 11,2 grama. Z inskrypcją na rancie. Tylko ja nie znam niemieckiego, to Wam nie przetłumaczę. Ja mogę Wam powiedzieć po polskiemu. Znaczy po polsku chciałem powiedzieć. W pełnym słowa tego znaczeniu jest to jedność, sprawiedliwość i wolność. O, teraz ładnie wyostrzył. Przy dzisiejszych cenach srebra wydaje mi się, że to jest bardziej odpowiednia alternatywa w tej chwili jak ceny za uncję, bo ceny za uncję w tej chwili wahają się w granicach 130 zł, gdzie cena spot jest dużo, dużo niższa. Ale to jest moje tylko prywatne, osobiste zdanie. Drugą monetką, którą chciałem Wam przedstawić, no wyostrzaj się, jest 5 franków francuskich. Jedni mówią na to Łacińska Unia Monetarna. No, co jest tą ostrością? Monetka z 1960 roku. A jak widać w stanie obiegowym, ale ładny detal widać. Ja spróbuję to może powiększyć.
Żeby było lepiej widać, może wtedy lepsza ostrość będzie. Wiadomo, że monetka z obiegu to nie będzie w stanie idealnym, ale moje oko cieszy. Coś z tą ostrością. Monetka jest ze stemplem odwróconym. Też ładne światełeczko po niej hula. 1960 rok. Średnica 29 mm tej monetki. Waga 12 gram. Grubość 2 mm. Cieszy oko. Trzecią monetkę, którą dołączam do swojej kolekcji, jest włoskie 500 lirów z 1960 roku. Jest też to sreberko próby 835. Troszeczkę gorszy stan jak pięciofrankóweczki, ale jest to 500 lirów. Moneta obiegowa. Też jest ładny detal, widać, niewytarta. Stempel odwrócony. Monetka ma średnicę 29 mm, wagę 11 gram, 2 mm grubości. Też mamy inskrypcję na rancie, jak widać. Republika Italiana 1959.
500 lirów. I przejdźmy do ostatniej monetki, którą chcę zaprezentować Wam na dzisiejszym filmiku. Również jest to 500 lirów, z tym, że monetka ma wydanie okolicznościowe, nie jest to monetka obiegowa. Monetka jest z 1961 roku, w srebrze próby 835, średnica ta sama 29 mm, znaczy 29,3. Waga 11 gram, grubość 2 mm. Według mnie troszeczkę ładniejszy stan jak poprzedniej. Stempelek odwrócony. Poprosimy ostrość. Troszeczkę może przytarta jest, ale ładne lustro od niej bije. Pod nominałem mamy literkę R. W poprzedniej też było. Inskrypcja na rancie. Centario Vinta d'Italiana. Unita d'Italiana. To jest jak V, ale posiłkuję się trochę ściągawką, wy jej nie widzicie, ale 1861-1961 to jest moneta okolicznościowa na setną rocznicę Zjednoczenia Włoch. Jeszcze raz spójrzmy na to lustereczko, które odbija się od monetki ładnie. Stempelek odwrócony, trzeba monetkę obrócić, żeby... To jest chyba gałązka oliwna w ręku, ale mogę się mylić. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę.
To są cztery monetki, które ostatnio zakupiłem do mojej kolekcji skromnej. To są cztery sreberka. Dwa włoskie, jedno niemieckie, jedno francuskie. Na tym powoli kończył ten filmik. Chciałbym jeszcze polecić dwa kanały o tematyce numizmatycznej: 78 rostek Numizmatyka, kanał Marcina, Cypek i Monety, kanał Cypriana, oraz polecić sklep internetowy dla kolekcjonerów snumizmatyka.pl. To jest sklep, który posiada akcesoria, albumy dla kolekcjonerów, literaturę. Sklep się non-stop rozwija. Jest sklepem polskim, jest sklepem z asortymentem, który sam posiadam. I żeby nie być gołosłownym, potem te monetki właśnie włożę. Statyw mi przeszkadza, kurczę. No. Potem te monetki polecam właśnie do tego albumiku z tego sklepu. Także polecam serdecznie. Towar dobrej jakości. Sprzedawca solidny, szybka wysyłka, ceny niewygórowane. Jest w czym wybierać. Dziękuję za uwagę i do następnego filmiku. Hej!